Prośmy wspólnie o obfite Boże błogosławieństwo dla policjantów, pracowników cywilnych i dla wszystkich, którzy z nimi są związani. Niech się zjednoczą w pracy i służbie dla braci, tak jak dziś z tym sztandarem w ręku przychodzą do Boga, dawcy wszelkiego dobra. Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu dałeś nam przedziwny przykład miłości. Przez Niego przykazałeś, abyśmy się wzajemnie miłowali. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się służbie braciom. Pobłogosław ten sztandar Komendy Powiatowej Policji w Ropczycach. Spraw, aby wszyscy, których ten sztandar jednoczy, byli wspólnotą pokoju i wzrastali ku Twojej chwale. Udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw przez Chrystusa, Pana naszego.
Przekazuję sztandar Powiatowej Komendy Policji w Ropczycach, ufundowany przez Społeczny Komitet Fundacji Sztandarów.
W imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji przekazuję sztandar Komendzie Powiatowej Policji w Ropczycach jako wyraz najwyższego uznania, godności, dumy.
Ku chwale Ojczyzny!